Dzień dobry, witamy Was wszystkich, moi drodzy widzowie w PL3 Raport, a więc cotygodniowe podsumowanie rozgrywek Piłkarskiej Ligi Trójmiasta R-GOL i jak zawsze tradycyjnie Maciek Pawlak z nami. Cześć Maciek.
I Mateusz Nowak, witam serdecznie.
Kłaniamy się nisko i na początku również tradycjonalnie tutaj, tradycyjnie może tak bardziej, czyli co nowego. Pierwsze mecze październikowe tego roku za nami, całkiem sporo tych spotkań było, no i działo się wiele. Pierwsze zwycięstwo w historii, pierwsze punkty w historii drużyny International Team występującej w czwartej lidze w grupie C, wygrana nad La Balloons 4-3.
Tak, pojawiło się trochę tych ekip międzynarodowych. Tutaj sama nazwa wskazuje, że to jest międzynarodowa ekipa. Punktują one mocno i dołączyło do tego grona International Team.
Już coraz mniej drużyn z zerowym dorobkiem punktowym, ale no z tym zerowym dorobkiem punktowym fenomen polskiej piłki nożnej, który jako przedostatnia drużyna zainaugurował rozgrywki jesienne porażką, co prawda 7-4, ale no jeszcze 12 spotkań przed fenomenem, także na razie nie możemy tutaj wyroków prawić.
Tak, akurat graliśmy na tym samym boisku w tym samym czasie. A tutaj chłopaki bardzo późno zadebiutowali, nie wiem, z czego to wynikało, czy z problemem ze składem. Teraz troszkę będą musieli gonić, a to już tak sobie mówić.
Artur miał wesele. Potem podróż poślubna.
A, dajmy radę i bez niego.
Pewnie tak.
Nie, oczywiście w żartach, ale chłopaki będą punktować, ja jestem przekonany, więc nic złego się nie dzieje.
Na razie zamykają tabelę pierwszej ligi, ale sporo spotkań jeszcze przed nimi, 12, tak jak wspomnieliśmy. Jako ostatni będzie debiutował Istanbul FC, a więc zespół, który już nie jest nowicjuszem, bo grał wiosną. No i w tym najbliższym tygodniu, który nas czeka, 11 i 13 października, od razu dwa mecze Istanbul, no bo tak naprawdę tutaj ma niewielkie pole manewru, jeśli chodzi o terminarz, tutaj trzeba grać praktycznie dwa razy w tygodniu, żeby podgonić resztę.
Tak, niektórzy już będą półmetek przekraczać w tym tygodniu, a chłopaki dopiero zaczynają, więc trzeba gonić.
Właśnie, już nawet mamy niektóre drużyny, Gibon już 7 spotkań rozegrał, także półmetek osiągnął i sporo grania przed Fenomenem i sporo grania przed Istanbulem, a więc drużynami, które w tym miesiącu inaugurują rozgrywki. Co jeszcze chciałem powiedzieć, jeśli chodzi o nowości? Trzy walkowery do tej pory, Hershop, My Projekt i Team Kurenda to są drużyny, które te mecze oddały bez walki. No i co? I wiem, że tutaj Pajo, no może nie pochwalił się, bo nie ma się czym chwalić, oddając mecz walkowerem, ale napomknął mi, że oni przelali stówkę na pieski, także pomogliśmy pieskom.
Tak, Wróciliśmy do walkowerów płatnych i chyba to był dobry pomysł.
Dokładnie, także tutaj na cel charytatywny zapytam się Artura Jażdżewskiego, bo on był, tutaj muszę wszystkim powiedzieć, inicjatorem i pomysłodawcą w pewien sposób tego właśnie rozwiązania, jeśli chodzi o walkowery, także muszę się zapytać, na co Artur przeznaczył tą stówkę. Myślę, że Artur tego obowiązku, jeśli teraz jeszcze nie dopełni, to na pewno przed meczem dopełni, no bo to jest jednak rzetelny człowiek jak mało kto.
Tak, tutaj w pełni się zgadzam, ale to jest człowiek do rany przyłóż, więc nie ma się co martwić.
Artur Jażdżewski, człowiek, instytucja. Dziękujemy, Artur, że jesteś z nami, chociaż podobno Artur napomknął gdzieś tam, że podobno w tym sezonie już nie będzie bronił. Czy to możliwe, wytrzyma? Mi się wydaje, że nie wytrzyma.
Oj, z nim to ciężko.
No zobaczymy, My Projekt będzie się bronił przed spadkiem, bo tak to wygląda na ten moment. No i zobaczymy, jak sobie poradzi. Po tygodniu przerwy wraca do rozgrywek. Musiał mieć taki tydzień na otrząśnięcie się po kilku ciosach zadanych, ale wstał z tych desek, garda w górę i będzie dalej walczył. Dobra, moi drodzy, lecimy dalej. Statystyki tygodnia mamy tak. Od razu przejdę do rzeczy. Gdańskie autobusy i tramwaje Rover Group 16-1. Najlepszy strzelec Michał Rozes z Sanatorium. 6 bramek, najlepszy asystent Maciek Prusiński i Michał Święcicki, obaj z gdańskich autobusów i tramwajów, po 6 asyst. I ci sami panowie w sumie tutaj widzę 10 punktów w klasyfikacji kanadyjskiej. Gaid no w tym sezonie mocny, mocny. Mariusz Panowicz, nie wiem czy widziałeś, już to nie jest ta sama waga, ładnych kilka kilo mniej, więc chyba to pomaga.
Nie zwróciłem uwagi. Fakt faktem, że teraz...
Może go nie poznałeś?
Ach, nie, to po łysinie tam już z daleka. Ale tutaj do najwyższego zwycięstwa tego napomknę tylko, że Rover Group grał o jednego mniej, stąd ten wynik.
No właśnie, to ciekawe, bo zespół niebieskich, no bo to barwy niebieskie, zespół chciał grać tego dnia, tak nas gdzieś tam poprosił, jeśli chodzi o tworzenie terminarza, no i się okazało, że ten poniedziałek nie był do końca szczęśliwy. Wiem, że Marko nie może grać w poniedziałki, no i to dla niego pewnie był tutaj duży problem, no bo Marko już chyba tutaj wszyscy znają, a na pewno sędziowie.
Tak, dlatego chłopaki poprosiłem o poniedziałek.
No tak, to z ukłonem dla Marko, ale wiem, że już teraz nie ma być w poniedziałek meczu, także Marko pewnie przybędzie. Ale co by nie mówić, jeden chyba z lepszych obcokrajowców, jeśli chodzi o posługiwanie się językiem polskim w naszej lidze.
Tak, to się zgadzam. A taki śmieszny ten mimo wszystko, ten polski.
No, to już tam nie będziemy aż tak oceniać, ale płynnie, bogate słownictwo i każdy problem jest w stanie załatwić w naszym języku, także to szanujemy, no bo jednak gdzieś taki trend powinien być osób mieszkających na stałe w Polsce, że jednak tego języka troszeczkę trzeba liznąć.
Tak, a tu zakładam, że Marko to jest tylko jakaś tam kilkuletnia być może przygoda.
Więc tym bardziej szanuję.
Właśnie. Nie ma Jarmelkę Soccer Club w tym tygodniu, ale tak sobie wymyśliłem przed programem, nie powiedziałem tobie, że jeśli Jarmelkę Soccer Club pojawi się jako najwyższe zwycięstwo, no tutaj może w drugą stronę, nie wiadomo, to dajemy im talon na pizzę, niech idą i się integrują.
Mocne słowa.
Także panowie z Jarmelka, jeśli traficie znowu do statystyki najwyższe zwycięstwo danego tygodnia, macie od nas voucher na dużą pizzę w Jeta, co chce. Oczywiście ten sam voucher wędruje na konto Michała Roze z 6 bramkami, drużyna Sanatorium. Moi drodzy, tutaj nasze liczydło lekko zaszwankowało. Statystycy PL3 R-GOL tutaj nas poprawili. Michał Rose 7 bramek, a nie 6. Oczywiście dalej to on jest najlepszym strzelcem tygodnia, a przed nami już drużyna tygodnia. Autsa, zespół drugiej ligi, zespół debiutujący w naszych rozgrywkach, drużyną tygodnia. Miałeś okazję chłopaków zobaczyć w akcji?
Tak, nie sędziowałem, ale na boiskach przebywałem, gdzie grali. Mocna drużyna. Powalczy o awans, tak by to ujął.
Tak na to wszystko wskazuje. Do tej pory 5 spotkań, 4 zwycięstwa, 1 remis z Lechem i ja 87. Pozostałe mecze różnie wyglądały z Ambitem. Jedną bramką wygrana ze spoza studia. Ja akurat sędziowałem to spotkanie bodajże 3 bramkami. No na razie z FC Konkret chyba najwyżej 8 do 3. Ale to też nie jest zespół, który dużo strzela bramek, bo gdzieś tam w ofensywie są pewnego rodzaju problemy. No jest i wielka gwiazda, a potem troszeczkę koledzy no, próbują wejść na ten sam poziom.
Tak, wiem, że też kontuzje chłopaków do końca póki co nie znam, ale że też kontuzje porobiły swoje.
Właśnie, bo w pierwszym meczu wspomniałeś tutaj, jeden z zawodników odniósł właśnie uraz i w tym sezonie już raczej nie zagra.
Tak, z tego co wiem, został na cały sezon wykluczony.
A o kim mowa?
Tomasz Grudek.
Tomasz Gruda, okej.
Nie chcę pokręcić teraz, żeby...
Okej. Maciej Dzierżyc to jest właśnie ta największa gwiazda, jeśli chodzi o formację ofensywną. 15 goli, 4 asysty, 19 punktów w klasyfikacji kanadyjskiej. No, jeden z lepszych snajperów na pewno drugiej ligi. Widziałem go w akcji. Facet postawny, wysoki, nie dający się łatwo przestawić, dobrze przyjmujący na siebie obrońcę, dobrze trzymający piłkę, czekający aż formacje pozostałe dojdą do ataku. Także no, taki zawodnik kompletny, jeśli chodzi o tą dziewiątkę.
Tak, Romelu Lukaku.
Tak troszeczkę, tylko że biały.
No ja nie wiem.
Biały Luka w PL3 może być. No, taki typowy właśnie zawodnik na granie na ścianę, żeby dać czas pozostałym, aby doszli. Michał Gałuszewski, 4 gole. To pokazuje, to jest drugi strzelec drużyny. No to pokazuje, ile tutaj Michał w tej drużynie znaczy.
Tak, no różnica bardzo duża. To jest połowa bramek drużyny pewnie.
No właśnie. Dokładnie tak. Błażej Łukaszewski, 5 asyst, to jest z kolei najlepszy asystent. Damian Margol, Michał Migus, 4 asysty.
To oni tutaj najlepiej punktują, najczęściej podają Maciejowi Dzierżycowi, ale Maciek tutaj też 4 asysty zaliczył, także w tej klasyfikacji również bryluje.
Tak. Tutaj i asysty, i bramki. No, swoje statystyki kręcone.
No, dokładnie. Co jeszcze chciałem? Aha, w tej drużynie, no, pomimo że jest nowa, mamy też zawodników dobrze znanych nam, bo chociażby Orest Synowiec. Ja nigdy nie wiem tak naprawdę, bo już tyle wersji Orest przedstawiał, że już się pogubiłem.
Po prostu Maradona Karpat, wystarczy tak.
Na przykład, będzie prościej, przynajmniej dla mnie. Orest nie zagrał we wszystkich spotkaniach, bo zagrał bodajże we dwóch do tej pory. No i Dawid Raczkowski, kiedyś zawodnik Mountain Dew, też jeden z takich może nie stałych bywalców, ale często jednak grających w naszych rozgrywkach.
Tak, przewijających się przez kilka ekip obecnie. Autsa, kolejny nowicjusz. Przeważnie grał w takich nowych drużynach i teraz jest to samo.
Pytanie, czy będą dalsze zaciągi gdzieś tam właśnie z Mountain Dew czynione. No będziemy się bacznie przyglądali. Co ciekawe, trzech bramkarzy już grało w Autsie. Bodajże w pierwszych trzech kolejkach w ogóle trzech bramkarzy się musiało zaprezentować. Także tutaj widać, że no na tej pozycji jest no, kłopot bogactwa pewnego rodzaju.
Absolutny dobrobyt.
Tak powinno być wszędzie. No i jeszcze jedna rzecz. Mamy zgłoszonych kilkunastu zawodników i wszyscy do tej pory, znaczy inaczej, już wszyscy zagrali spotkanie, także no nie ma zawodników, którzy byliby zerowym dorobkiem, jeśli chodzi o występy w tymże sezonie. No być może ktoś nowy jeszcze dojdzie i wtedy on będzie miał to zero, ale zakładam, że ktoś będzie dopisywany, no to jednak po to, żeby zespół wzmocnił i żeby grał. Także tutaj widać, że rotacja jest w zespole i frekwencja również. To też jest dosyć duży atut, jeśli chodzi o walkę o pierwszą ligę.
Tak. Mam podobny, nie wiem, czy to problem, czy nie. Ale tak.
W cudzysłowie problem.
I oby było tak dalej.
No właśnie, dobra. To tyle, jeśli chodzi o Autce. Jak zawsze, jak co tydzień powiem, że rzecz jasna będzie artykuł o tej drużynie na naszej stronie internetowej i talon oczywiście na pizzę, żeby tutaj panowie mogli się integrować, podobnie jak Jarmelkę być może niebawem.
O właśnie, tylko żeby nie robili tego na specjalnie.
Może razem. No właśnie. Nie podejrzewamy tutaj, broń Boże, przede wszystkim duch fair play musi zwyciężać. Dobra, tyle jeśli chodzi o drużynę tygodnia Autsa, a przed nami już pytanie, temat tygodnia. Temat tygodnia. Od roku troszeczkę zmiana specyfika tego, o czym będziemy rozmawiać. Rzeczy pozostawione na boisku. Zdarza się, że zawodnicy zostawią piłkę. No, ogólnie swoje jakieś tam prywatne rzeczy potrafią na boisku zostawić. My te rzeczy do tej pory przed COVID-em zbieraliśmy, staraliśmy się oddawać, no, ale w związku tutaj z covidowymi obostrzeniami tych rzeczy już Nie zbieramy, nie przekazujemy, także każdy musi tutaj mieć oczy dookoła głowy, żeby niczego z boiska nie zapomnieć.
Tak, po prostu to, co zostało zostawione, zostaje tam na noc. I najwyżej na rano szukać, jeśli ktoś się zorientuje.
Dokładnie. Jakieś takie ciekawe rzeczy, które na przestrzeni kilku lat znalazłeś, takie najciekawsze, które tak no, w tym momencie ci przychodzą do głowy.
Nie, no i portfele, i telefony, wszystko się tu znajdowało.
Ja pamiętam rok temu chyba laptopa nawet ktoś zostawił, to ty właśnie znalazłeś.
Tak, w plecaku laptop. Znaczy laptop z plecakiem. Plecak z laptopem.
<laughs> Jak w killerze solniczka, Denko z dziurkami. <laughs> Kojarzysz?
Ale to w więzieniu ta sytuacja. Tak.
To właśnie tego typu tutaj była wypowiedź. No ja też dużo telefonów, dużo portfeli, kluczyki od samochodu nawet mi się kiedyś udało znaleźć. Nie wiem, jak to się stało, że pan, który kluczyki od samochodu zgubił, trafił do domu i w domu stwierdził, że chyba był jednak samochodem na tym meczu.
A to nie słyszałem.
Była taka sytuacja. Ja do teraz nie wiem, jak to się wydarzyło.
Chyba trzeźwo. Chyba.
No właśnie tego tutaj już nie będę dalej kontynuował. Ale tak było, że pan wrócił do domu z kimś innym i mu się przypomniało, jak już dojechał, może mu żona przypomniała, że gdzie jest, <laughs> no jednak pojechał samochodem, wrócił bez. Także i tak się zdarzało. Laptopy, tak jak wspomniałeś, różnego rodzaju. To w tamtym roku znaleźliśmy zapiski taktyczne jednej z drużyn. Nie wiem, czy pamiętasz, rozrysowane normalnie na takich specjalnych szablonach boiskowych, z formacjami, ze strzałkami, no jakby tutaj z całym taktycznym planem na mecz.
Tak, to można było wystawić i licytować.
Tak, ale nikt się po to nie zgłosił, więc nie wiem, czy te wskazówki nie były jednak dla niego cenne, czy też nie chciał się zdradzić, że to właśnie on.
Może tak taktycznie wskazówki na WOŚP wystawić.
Na przykład, może by się okazało, że jakiś tam rekord, jeśli chodzi o kwotę, by padł. Także moi drodzy, pamiętajcie o tych rzeczach. My oczywiście no, staramy się oddawać gdzieś tam jakieś takie poważniejsze typu laptopy, samochody, telefony, portfele, no ale jednak w większości rzeczy nie zbieramy, jakieś tam czasami szmatki zostaną, no to wiadomo, że to już nie do nas należy, także pamiętajcie o tym, co przynosicie, zabierajcie, żebyście czasami nie wrócili do domu, jak to się mówi, przysłowiowo bez głowy. Może tak być?
Tak.
Dobra, tyle jeśli chodzi o ten tydzień, tyle jeśli chodzi o ten temat tygodnia. Zapraszamy na koniec, jak zawsze, krzywe zwierciadło i widzimy się za tydzień. Ten tydzień przyszły, troszeczkę krótszy. Nie gramy we wtorek, bo tego dnia grają poważniejsi troszeczkę ludzie.
Dokładnie, trzymamy kciuki, tylko 3 punkty.
Poważniejsi oczywiście mówię piłkarsko, bo to zawodowcy, więc Albania, Polska, 20:45. Zobaczymy. Być może mecz o baraż.
Dokładnie, oby. Jedziemy.
Dzięki.